W dniach od 17 do 19 listopada w Wolsztynie gościliśmy delegację z zaprzyjaźnionego z naszym miastem Maasbree, z jego burmistrzem panem Loterna, który przybył po raz pierwszy do Polski. Mili goście zjawili się w ratuszu w środę o godzinie 18. Delegację powitał burmistrz Wolsztyna pan Jan Koziołek i zapoznał z programem pobytu. Oczywiście w środę Holendrzy obowiązkowo oglądali mecz Polska-Holandia. Na drugi dzień o 10 rano w bardzo dobrym nastroju odbyło się w ratuszu spotkanie z ojcami miasta. Uczestniczyliśmy z nim z kamerą, co było okazją do zadania burmistrzowi Maasbree kilku pytań. Okazało się, że holenderskie środki masowego przekazu nie zawsze w dobrym świetle przedstawiały kraje zza tak zwanej żelaznej kurtyny. W związku z tym miasta holenderskie wyszły z inicjatywą nawiązania kontaktów z Polską. Maasbree dzięki wcześniejszym prywatnym znajomościom wybrało właśnie Wolsztyn. Burmistrz stwierdził, że mieszkańcy tego miasta są bardzo zainteresowani współpracą. Szczególnie, że zdaniem jego tkwią tutaj nieograniczone możliwości. Pan Loterna na pytanie o charakterze wizyty stwierdził, że jego pierwszy i na pewno nie ostatni pobyt jest oficjalny i ma na celu zacieśnienie kontaktów między zaprzyjaźnionymi gminami i miastami. Dotyczy to szeroko pojętej wymiany doświadczeń w różnych dziedzinach, m.in. problemu ochrony środowiska, ekonomii, technologii i rolnictwa. Dodał również, że Holendrzy mogą się wiele nauczyć od Polaków, szczególnie w trzech kluczowych działach: rolnictwie, ochrony środowiska i turystyce. Po spotkaniu w ratuszu goście udali się na spacer po Wolsztynie. Następnie obejrzeli dwie inwestycje ekologiczne naszego miasta: wysypisko odpadów komunalnych oraz zakończony etap budowy przepompowni w Karpicku. Burmistrz Maasbree, zauroczony naszym miastem, postanowił letni urlop spędzić właśnie w naszym rejonie. Obszerniejszą relację z pobytu delegacji holenderskiej w Wolsztynie w następnym programie.